Witam Was serdecznie, widzowie, na kolejnym odcinku na, kale, na kanale F N T, kolejnym odcinku bez operatora, ale jest operator, osoba, która zajmuje się kamerą, jest to fan futbolu, którego możecie kojarzyć z X-a, więc sobie go tutaj sprawdźcie, tu macie nazwę, zobaczcie, co on sobie tam wypisuje i dzisiaj on będzie mi czytał pytania od Was, które były z różnych platform zebrane, także możecie przy-, wpisywać je w komentarzu, gdzieś tam na Instagramie, na TikToku, wszędzie możecie to wpisywać, no i sobie zrobimy drugą, trzecią, piątą część, bo dlaczegoż nie. Także on będzie pytał, czytał pytania, a ja będę odpowiadał.
Pytanie pierwsze. Czy planujecie jakieś kolejne modyfikacje w samochodach?
Jeżeli chodzi o modyfikację, no to mi jest ciężko powiedzieć za operatora, no bo jego nie ma. Mam nadzieję, że coś planuje, no bo dlaczego miałby śmigać sobie takim zwyklaczkiem, nudnym samochodem? Coś tam już, jak widzicie, robił, teraz jest zasto-, zastopowany przez to, że no niestety, ale wydarzyła się kontuzja, o której Wam opowiadałem tu, więc na razie nie wiem, a jeżeli o mnie chodzi, no to coś tam się zastanawiam, są jakieś plany, są rzeczy, które są powiedzmy w toku, ale niestety nie jestem w stanie na razie ich dociągnąć do końca i to nie dlatego nie jestem w stanie, bo mi coś tam nie pozwala, nie wiem, fundusze czy czas czy coś, tylko po prostu jestem mało zorganizowany i to jest główny powód tego, że jeszcze tego, co chciałem zrobić, to nie zrobiłem. Także planujemy, ja Wam nie powiem, co operator planuje, ale domyślam się, że planuje. A jeżeli chodzi o ten samochód, na którym sobie siedzę, no to coś tam zawsze jakieś plany są, mniejsze, większe. Wszystko tak naprawdę jest kwestią czasu, kwestią, y, pieniędzy, no i kwestią samozaparcia. Także no tyle Wam mogę powiedzieć w tym temacie.
Pytanie numer dwa. Czy będą jakieś odcinki z modyfikacji Audi i Agili?
No jeżeli chodzi o modyfikację Agili, no to staramy się jak najbardziej. Jeżeli chodzi o modyfikację Audi, to problem jest taki, że wiele takich głupot, które są rzeczami, które łatwo jest zrobić powiedzmy na F N T Garage, no to my już takie rzeczy mamy za sobą, bo znaczy mamy za sobą. Ja już to zrobiłem jeszcze zanim kanał się rozpoczął, tak naprawdę to już dużo, dużo rzeczy zrobiłem. To, co się da takich rzeczy naprawdę F N T garażowych zrobić, to będziemy robili. Jeżeli chodzi o Agilę, tak jak robiliśmy, to też będziemy robili, bo to tam z reguły są takie rzeczy, że na razie jesteśmy w stanie robić wszystko, no może poza układem wydechowym, który widzieliście, jak brzmi, ale tego nie było na kanale, no bo nie spawaliśmy tego wydechu. Ale ogólnie tak, no będziemy starali się jak najwięcej pokazywać, no i I z Audi też już mam pomysł na odcinek, nie będą to może modyfikacje, ale jest odcinek, w którym trochę się nad tym samochodem będziemy roz-, rozwodzili i no to tak jak obiecywaliśmy, no pod koniec roku Audi będzie troszeczkę więcej, więc oczekujcie za, nie wiem, za tydzień, za dwa, za trzy jakiegoś odcinka z tym samochodem.
Pytanie trzecie. Planuje ktoś z Was zmienić auto w najbliższym czasie?
Jeżeli o mnie chodzi, to znowu będę się wypowiadał za siebie, bo tam operator niby coś, coś tam, coś ma tam w głowie, coś by tam niekoniecznie może zmienić, co kupić jeszcze jakiś samochód, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało realnie. W każdym razie, jeżeli o mnie chodzi, no to ten samochód bardzo dobrze się sprawuje.
Plus no aż, taki, aż takiego worka siana za mną nie ma, żeby sobie kupować kolejne samochody. Jeżeli klikniesz tutaj w ten przycisk tutaj na dole i dużo osób zrobi to samo co ty, to prawdopodobnie może się to zmienić w jakimś tam odległym czasie, ale na razie nie. Na razie zostajemy ja przy Audi A cztery B sześć, a operator przy Oplu Agili, no i tam gdzieś tam w tle Volkswagen Polo też będzie.
Pytanie numer cztery. Na ile oceniasz swój i operatora samochód w skali od jednego do dziesięciu?
Operatora samochód, zacznijmy od operatora, zacznijmy od nieobecnych. Oceniłbym tak, no co, na razie z tego co widzieliście jest zrobiony układ wydechowy na klapie. Jest zrobiony, jest zrobione to, co robiliśmy, też widzieliście, malowanie zacisków, żeby było bardziej sportowo, no i są nowe koła i nowe felgi i nowe nakładki, w sensie kołpaki, których historia też była już, ledwo zostały założone na samochód, już był z tym jakiś kłopot. W każdym razie nie jest tam jeszcze dużo zrobione, więc tutaj ocenę bym dał taką, no właśnie, kontrowersyjną, bo ona, ta, ta Agila operatora niby, niby tutaj fan futbolu pokazuje mi czwórkę, jest to, jest to taka orientacyjna dość dobra liczba, bo ta, ta Agila sama bazowo wyglądała lepiej od tamtej. Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że ten kolor, ten niebieski jest trochę lepszy od tego zielonego, czy te trochę inne chyba poliftowe zderzaki, nie wiem, nie jestem, nie jestem ekspertem agilowym, czy to te zderzaki robią taki efekt. W każdym razie ta Agila wygląda trochę lepiej od tamtej. Plus teraz z tymi kołami, z tymi felgami, z tymi kapslami wygląda to wszystko lepiej, także wydaje mi się, że tak jak tutaj pokazywał fan futbolu czwóreczkę, to myślę, że tak cztery, cztery i pół, ale z opcją takiego fajnego rozwoju cały czas w tą stronę tych większych liczb. A jeżeli chodzi o ten samochód, to myślę, że jest to odpowiedź, która jest normalna dla każdego, kto robi samochód, czyli zawsze jest niedosyt, bo mimo wszystko czasem jak patrzę z jednego kąta, to mówię, kurde, ale jest klasa, a czasem z drugiej strony patrzę i mówię, e, tu coś by się coś przydało pokombinować, jeszcze coś przyszpącić, więc myślę, że jakąś szóstkę, siódemkę bym dał. Ale jeszcze możemy się zapytać fana futbolu, jaką by dał ocenę dla Agili i dla, i dla, i dla Audi A cztery B sześć.
A, no to nie ma problemu. No to jak już pokazałem wcześniej, tutaj K D, Agila dostaje cztery, a Audi dostanie mocne siedem.
No i to jest to, czyli, czyli taka w miarę połączona, no bo jest rzeczy, które można by było jeszcze zrobić, także, także spokojnie, nie ma co za, za wysoko wyskakiwać w, w jakieś tam większe rejony, także wy też możecie sobie ocenić w komentarzu, co uważacie o Oplu operatora i o moim Audi, które ja oceniam na siedem, a Opelka na cztery. Nie wiadomo, na co ocenia operator, ale to może kiedyś zadamy mu to pytanie.
Pytanie numer pięć. Jaki był Twój pierwszy samochód i jakie masz z nim wspomnienia?
Moim pierwszym samochodem, mimo tego, że na shortsie, na sondzie F N T powiedziałem coś innego, ale oczywiście to jest twór reżyserowany, jest to twór, gdzie jest pisany scenariusz, bardziej bądź mniej, ale nie było to, tak jak powiedziałem, w tam B M W w kompocie, tylko Audi A trzy osiem L trzy drzwiówka jeden sześć. Fantastyczny samochód z gazem, którego historia zakończyła się tragicznie, ale może o, o tym opowiem w innym odcinku, gdzie może jakieś historie nierejestrowane będziemy jeszcze opowiadali sam, czy ja z operatorem, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie było to ciemne Audi A trzy osiem L Trzydrzwióweczka z fantastyczną szarą alkantarą na siedzeniach, wszystko w środku było wymienione. Jeszcze tego co prawda nie robiłem, tylko to już jakiś, nie wiem, poprzedni właściciel to ogarnął. Czarniutka, zdjęcie macie, teraz Wam się wyświetla zdjęcie, to jest ten samochód. Kąt nie jest może wybitny, nie mam za dużo zdjęć tego samochodu, ale w przyszłości w sumie możemy sobie też o tym samochodzie więcej pogadać, co tam dokładnie było, czy coś było modyfikowane, jakie były z nim problemy, czy problemów nie było. No i finalnie dlaczego teraz nie siedzę w bagażniku w Audi A trzy osiem E, tylko w Audi A cztery B sześć, bo historia też nie jest oczywista.
Pytanie numer sześć. Czy jest auto marzeń, które chciałbyś mieć w garażu?
No jest na pewno sporo aut marzeń, tak jak... Tylko że ja sobie tak dzielę na, na, na dwie kategorie, bo są samochody, które chciałbym mieć, ale one są takimi samochodami, gdzie kosztują one ileś tam tysięcy złotych, czy nawet jest to gdzieś ta granica miliona na pewno się to gdzieś tam kręci, a są też samochody, które można kupić w takich pieniądzach, no w miarę życiowych, nie? Czyli to nie są setki tysięcy, czy pół bani, czy jeszcze więcej, więc to na, te dwa, na takie dwie kategorie bym podzielił. W tych kategor-, w tej kategorii bardziej odklejonej to kiedyś był na pierwszym miejscu na pewno Mercedes klasy G, ale teraz już troszeczkę spadł, jakoś już ta fascynacja troszeczkę minęła, mimo wszystko jak jedzie, to zawsze jest to coś fajnego, żeby sobie zobaczyć i powiedzieć, o, G-Wagon sobie leci lewym pasem, ale chyba teraz wyżej bym gdzieś plasował, powiedzmy, jakieś Audi R S sześć, myślę, że to jest spoko, czy jakieś samochody wyższych klas typu, nie wiem, Hypercar, jakieś Lamborghini, czy inne takie typu rzeczy, na pewno nie Ferrari. No nie wiem, pewnie by było się fajnie tym przejechać, nie wiem, nie miałem jeszcze możliwości, żeby jakoś coś tam przyszpącić przy takim aucie, ale nie wiem, czy to jest fajne auto na co dzień, to już chyba naprawdę trzeba mieć dużo pieniędzy, a jeżeli chodzi o samochód taki w tych pieniądzach bardziej przystępnych, no to moi drodzy, Volkswagen Golf siedem G T I, prosty chłopak z Nike'a, pojeździłby sobie Golfikiem. Myślę, że to jest bardzo kompatybilny samochód i tak, jeżeli chodzi o, te, o ten samochód konkretny, to zdradziłbym Audi, bo to jest drugie Audi, innego samochodu w życiu nie miałem, ale dla Golfika siedem G T I myślę, że bym zrobił skok w bok, bo to jest piękny samochód i fajnie go można zrobić, a jeszcze jak brzmi i jeździ, to jest coś fantastycznego. dwa zero T F S I, może silnik, to ma taką no różną opinię na, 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 na ulicach, ale sam samochód jest fantastyczny.
Kolejne pytanie. Jakie są największe plusy i minusy aut elektrycznych z perspektywy zwykłego kierowcy?
No to jeżeli chodzi o minusy, no to wydaje mi się, że najgorszy, to ja też to będę mówił z perspektywy osoby, która nigdy samochodem elektrycznym nie jechała, niestety w sumie, bo bym się przejechał, no to chyba największym plusem jest to, że nigdy nie wiesz, nigdy nie wiesz, czy dojedziesz, nie? W sensie jest ten lęk taki, bo jak jeździsz samochodem spalinowym, czy to jest benzyna, czy to jest diesel, to jednak ten wskaźnik tego paliwa raczej jest taki, że gdziekolwiek w Polsce byście nie pojechali, to raczej nie ma stresu, że wam braknie, a jeżeli wam braknie, to co za problem, żeby się zatrzymać na tej stacji benzynowej, czy na tej stacji benzynowej i sobie po prostu to auto dotankować i zawsze dojedziecie. I nawet jeżeli, nie wiem, jakimś cudem żaden dystrybutor na stacji by nie działał, czy ta stacja byłaby przez jakieś techniczne problemy zamknięta, to za parę kilometrów znajdziecie kolejną stację, auto sobie zatankujecie i jest wszystko w porządku. A w aucie elektrycznym najgorsze jest to, że Po pierwsze brakuje tej, tej chłodnej głowy, że jedziemy i nie trzeba się zastanawiać. Mi się wydaje, że ja bym był, że ja bym dostał na łeb, jakbym miał takie auto, by mnie to schizowało, że ciągle bym patrzył na ten wyznacznik, że nie wiem, mam trzysta kilometrów do przejechania, on mi pokazuje zasięg trzysta pięćdziesiąt, ale po stu kilometrach ten zasięg już mi spada do dwustu i nie wiadomo, czy się dojedzie, plus właśnie ten, ta, ten fakt tego, że te stacje są naprawdę po pierwsze rzadko umiejscowione gdzieś na polskich drogach, a po drugie te ładowanie jest dość długie, więc w stosunku do tego, ile ty będziesz zalewać nawet największy bak paliwa w samochodzie, czy nawet w ciężarówce, to się nie umywa do tego, co musisz zrobić przy aucie elektrycznym, więc to jest chyba taki największy minus, brak tego komfortu, że nie wiem, włączasz sobie klimatyzację, włączasz sobie radyjko, tu trochę mocniej, tu trochę chłodniej, tu bardziej ci wieje, tu mniej, coś, no jakby wszystko zżera wam tą, ten prąd. W samochodzie niby jest tak samo, zawsze spalanie się zwiększa, ale jest to nikłe w porównaniu do tego, co jest w samochodzie elektrycznym, więc z minusów to chyba tyle, a z plusów, no to co, poza już pomijając żart starego wujasa z wąsem, że plus tam na akumulatorze, to jeszcze jest plus chyba tylko taki, że masz fantastyczne przyspieszenie. No ale z drugiej strony, co ci po tym przyspieszeniu, jak nie za bardzo sobie możesz poprzyspieszać, bo za chwilę się okaże, że bateryjka już ci miga na czerwono i masz dwa kilometry zasięgu, a naładować nie ma się gdzie i komu. Także to taki, takie mam zdanie.
Tu jeszcze można dodać, że dla aut elektrycznych są darmowe parkingi w centrach miast.
No, no tak, no tak. Poruszanie się buspasem, no to jest to pewien plus, to fakt. Tym bardziej w, w miejscach, gdzie no jest jednak często problem w większym mieście, żeby sobie gdzieś fajnie zaparkować, a na przykład pod galerią masz te elektryczne bliżej, nie? Trochę jak inwalidzi i tutaj byśmy się mogli zgodzić.
I matki z dziećmi.
I matki z dziećmi, bo ojciec nie może mieć dziecka.
Ojciec nie może mieć. Pytanie ósme. Na co zwracać uwagę przy kupnie używanego samochodu, żeby nie wpakować się na minę?
Prawdę mówiąc, to na wszystko, bo tutaj też byśmy mogli, jakbym sobie to gdzieś wszystko spisał i zanotował i bym przyswoił i przypomniał, to ja kiedy szukałem samochodów, naprawdę działy się dziwne akcje, łącznie z dziurawymi bakami paliwa w samochodzie, takie rzeczy się działy. Ale jeżeli chodzi o, o kupowanie, no to ogólnie jeżeli na przykład chcemy zacząć w ogóle szukać, jeszcze nie mówimy o tym, że jeździmy do jakichś Mirosławów, żeby nam pokazywali te samochody i nie pokazywali nam ich w samych superlatywach, mimo tego, że to jest szrot. To na samym początku chyba warto sobie ustalić kilka takich kategorii, między innymi to, żeby ten samochód był tani w utrzymaniu, żeby renoma marki była całkiem niezła, no bo jednak wiadomo, że jak coś się psuje, to nie psuje się dlatego, że trzy osoby tak powiedziały, tylko raczej marka ma słabą opinię, żeby części były po pierwsze łatwo dostępne, a po drugie były tanie, no i żeby te naprawy też były proste, tak jak, no to jest już akurat abstrakcyjny przykład, ale jak my pokazywaliśmy Wam na kanale F N T Fiata Seicento zabójczego czerwonego, no to jak widzieliście tam te naprawy nie są trudne, a tych co nie widzieliście, to mogę Wam powiedzieć, że nie są trudne i tam naprawdę można się po pierwsze nauczyć mechaniki, po drugie możecie sobie sami to jakoś popróbować przyswoić, a po trzecie cena części nie jest wysoka. Oczywiście nie polecam nikomu Fiata Seicento na pierwszy samochód, bo mimo tego, że części są tanie i łatwo się ten samochód naprawia i jest powiedzmy w miarę tani w eksploatacji, to Problem jest tego samochodu taki, że moim zdaniem jest on po prostu bardzo niebezpieczny i na to by było warto zwrócić uwagę, żeby właśnie też samochód jakieś te systemy posiadał, żeby jakiś chociaż A B S, żeby był, niekoniecznie musi być kontrola trakcji E S P, bo tu tam powiedzmy dacie sobie radę, no ale żeby były jakieś poduchy, żeby były, żeby był system A B S, bo to jest naprawdę bardzo przydatne, no i żeby ta bryła była jakoś wytrzymała, a nie żeby się składała jak puszka.
A propos systemów, pytanie numer dziewięć. Jak oceniasz współczesne systemy wspomagania kierowcy? Faktycznie pomagają czy rozleniwiają?
Wydaje mi się, że one trochę są ofiarami własnego sukcesu trochę, bo niektóre systemy czasami są zbyt, są troszeczkę zbyt nadpobudliwe, że trzymają takiego tego kierowcę pod takim kloszem, że ty już byś powiedzmy coś zareagował, ty wiesz co się dzieje, ale ten system już jest szybszy od ciebie i, i, i wyrywa ci na przykład tą kierownicę, bo uważa, że ty już ten pas zaraz zmienisz. Oczywiście są systemy, które są przydatne i na pewno są w stanie uratować komuś życie, ale wydaje mi się, że sposób ich działania jest trochę zbyt narwany i trochę utrudnia, ale wydaje mi się, że sporo tych systemów jest potrzebne. Oczywiście czujniki wszystkiego, czyli czy zamknąłeś drzwi, czy domknąłeś szybę, czy nie masz obluzowanej klamki, czy masz wszystko w porządku. Niektórych czujników jest za dużo, ale systemy ogólnie wydaje mi się, że w dużej mierze są faktycznie przydatne i, i są w stanie jakoś tego kierowcę czasem nawet uratować.
Pytanie dziesiąte. Czy tuning w Polsce ma przyszłość, czy raczej jest w odwrocie?
Jeżeli chodzi o modyfikację samochodów, to problem jest taki, że jakby modyfikacje dzielą się na, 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 dwie, na dwa takie aspekty, takie, które dotyczą stricte Was, czyli na przykład obniżysz sobie samochód, dasz jakieś duże, fajne koło z małym profilem opony, jakieś dokładeczki, splitterki, tego typu rzeczy. No niestety może coraz bardziej się starają te nasze polskie drogi, żeby były bardziej przystępne dla tego typu rzeczy, ale jednak jest jeszcze dużo miejsc w Polsce, gdzie no, trzeba bardzo uważać, żeby sobie właśnie krzywdy nie zrobić, tak jak między innymi operator. Więc pod tym względem, czy ma przyszłość? Myślę, że mimo wszystko jest to możliwe, żeby po prostu podczas jazdy bardziej uważać na tego typu rzeczy i jeździć ostrożniej, ale jest też druga strona medalu, która jest tak zwanym polskim prawem i na przykład coraz więcej osób ma problem z tym, że wydeszek jest troszeczkę za głośny i strzela i mnie to denerwuje. No to to już jest na przykład to, że już fajne samochody, fajnie brzmiące z tym, mówię fajnie brzmiące, nie to, że ktoś sobie zrobi przelot w jeden sześć, przelot oczywiście, wiesz, nie wiem, zrobiony z puszek po piwie chyba, bo tak rezonuje. Faktycznie jest to nieprzyjemne dla ucha. Oczywiście ja też jestem trochę nieobiektywny, bo dla kogoś strzelanie nowej trzylitrowej bety z wydechu też może być nieprzyjemne, ale ogólnie tak, to ten dźwięk jest, jest taki, no, fajny, więc pod tym względem, no, troszkę się trzeba będzie ukrywać. Polecam wydechy robić z klapami, żeby w razie jak przyjedzie pan policjant, to żeby sobie klapkę zamknąć i żeby było ciszej, albo jak, nie wiem, mieszkacie, w pod, macie samochód w podziemnym parkingu, to też może lepiej odpalać go na zamkniętej klapie, żeby potem się pół bloku was nie nienawidziło i nie chciało was wynieść razem z tym samochodem. Ale przyszłość, Chyba ma przyszłość. No, wydaje mi się, że mimo wszystko coś tam przyszłość jakaś jest. No i raczej chyba aż tak tragicznie nie będzie. Wiadomo, że są rzeczy, których nie można, ale jest też sporo rzeczy, które można i przechodzą. Ja przechodzę przeglądy, w sensie ten samochód, także jest luz.
Pytanie jedenaste. Jak wpadłeś na pomysł założenia kanału motoryzacyjnego?
Jak wpadłem na pomysł? Wpadłem na pomysł taki, że y, jestem ekscentrycznym introwertykiem i potrzebowałem platformy, żeby coś porobić i żeby się uzewnętrznić, żeby być takim troszeczkę werbalnym ekshibicjonistą oraz kontentowym. To było jedno, więc to już mamy pomysł taki, że fajnie było mieć jakiś kanał, a teraz fajnie było mieć na, na ten kanał pomysł. No to teraz trzeba pomyśleć, czym się człowiek interesuje. No, ja jakoś chyba długo nie musiałem myśleć, żeby dojść do fundamentalnej konkluzji, że interesuję się motoryzacją, więc dlatego kanał motoryzacyjny. Dlaczego kanał? No to już przed chwilą powiedziałem. I tak to się wszystko zgrało w jedną całość i powstał kanał F N T.
Pytanie dwunaste. Co sprawia Ci największą frajdę przy tworzeniu odcinków?
Chyba samo tworzenie, że jak jest coś ciekawego do zrobienia, to po prostu, że sobie właśnie można to jakoś, nie wiem, po pierwsze przedstawić, tak jak na przykład y, auta widzów, że jest możliwość poobcowania z samochodami, które powiedzmy na co dzień nie są do nas, y, znaczy nie są naszymi samochodami, nie, nie jesteśmy ich właścicielami, więc fajnie jest nową motoryzację poznać, nową albo inną, no bo też wybitnie nowych samochodów nie było, były samochody nowsze, były samochody starsze, były różne samochody, ale każdemu, nawet najbrzydszemu, myślę, że nawet dla Fiata Multipla warto jest poświęcić uwagę, wsiąść do niego, przejechać się i powiedzieć, że jest gównem, ale zawsze to jest jednak większy experience niż jak po prostu patrzysz na ten samochód z zewnątrz. Wydaje mi się, że o, hybryda, to żeby nam nie przeszkadzała. Szanuję, szanuję. Wydaje mi się, że każdy samochód ma, warto jest się nim przejechać, nawet jeżeli ma być to potem opinia negatywna, więc to jest fajne, że można sobie poznawać nową motoryzację. Co jest jeszcze fajne? Fajne jest to, że na przykład robimy rzeczy, których normalnie byśmy nie robili, najprawdopodobniej. Na przykład odcinek, w którym obklejaliśmy lupo lampkami choinkowymi, jeździliśmy nim po mieście. Wydaje mi się, że gdyby nie kanał, to takiego odcinka byśmy nie zagrali, bo nam by się po prostu nie chciało. Jest pewnie wiele takich rzeczy, których normalnie byśmy nie zrobili, a przez kanał robiliśmy, więc właśnie chyba to robienie rzeczy jest naj, najciekawsze. No i jak ten, jak ktoś zostawi subskrypcję, to też daje największą radość, więc kurwa daj subskrypcję i dzwoneczek i napisz komentarz, dlaczego daj subskrypcję, albo napisz kolejne pytanie, albo coś tam jeszcze, co chcesz.
Pytanie trzynaste. Jakie było najtrudniejsze nagranie do tej pory?
Takiego chyba stricte trudnego nie było. Były na przykład nagrania, które były może nie tyle trudne, ale na, nakładały presję, przynajmniej na mnie. Między innymi odcinek z Mercedesem E czterdzieści trzy A M G był odcinkiem, w którym miałem lekką presję. I to nie dlatego, że bałem się, że rozpieprzę komuś samochód, tylko raczej dlatego, że fajnie, że chciałem, żeby ta szansa, która była, czyli fajny, ciekawy, szybki, dynamiczny i dobrze wyposażony, można powiedzieć prawie, że luksusowy samochód, żeby po prostu ta szansa nie została jakoś zaprzepaszczona, tylko żeby naprawdę jakoś to wykorzystać, no bo nie codziennie się trafia taka opcja, więc Nie był to może trudny odcinek jako taki, tylko po prostu no, była taka, taka ja sobie taką lekką presję narzuciłem, żeby tą szansę wykorzystać, a z takich trudnych, trudnych odcinków to chyba też, no, były odcinki pracochłonne, jak właśnie ten odcinek z, z obklejeniem lupo lampkami choinkowymi. Był odcinek, który nagrywaliśmy najdłużej, na przykład jest odcinek, który długo nagrywaliśmy, czyli odcinek z wymianą chłodnicy w Oplu Agili. To nie dlatego, że ciężko się wymieniało chłodnicę, tylko dlatego, że trzy razy przysłali nam złą chłodnicę. <laughs> Dlatego <laughs> nagrywaliśmy go tyle czasu. A tak ogólnie to wydaje mi się, że trudności jakichś wielkich w odcinkach nie ma. Wydaje mi się, że jest to raczej na luzie, więc w tym kontekście bym rozpatrywał to pytanie, że skomplikowane albo jakaś duża presja czy coś. No albo długość nagrywania, jak właśnie w przypadku <laughs> wymiany chłodnicy w Oplu Agila.
Pytanie czternaste. Czy myślisz o współpracach z innymi twórcami motoryzacyjnymi?
Yy, czy myślę? Pewnie tak. W sensie myślę, żeby było to spoko. Także wydaje mi się, że jeżeli byłaby taka okazja, to na pewno bym z niej skorzystał razem z operatorem, także jeżeli jakiś tam, nie wiem, Poczciwy Krzychu, Kickster, Will By czy jakieś inne motokoty są zainteresowani, bardzo proszę. No bo to, no bo to fajna sprawa, no nie, nie dość, że tych ludzi się ogląda w większej lub mniejszej ilości na co dzień, no to zawsze te same zainteresowania, zawsze coś można ciekawego zrobić, stworzyć, nagrać i potem zmontować i opublikować, także myślę, że byłoby to za, z korzyścią dla każdego, a najbardziej dla nas.
I pytanie piętnaste. Jak wygląda proces przygotowania odcinka od pomysłu do publikacji?
Jeżeli, no to dobra, to to jest akurat pytanie, które jest bardzo rozbudowane i takie ekwilibrystyczne, kolorowe i rozciągnięte, a odpowiedź do niego brzmi tak. Z operatorem na przykład na, za, za, zastanawiamy się, co nagrać. Może to, nie. A może to, nie. Dobra, słuchaj, to coś będzie, to się napiszemy, spiszemy się. No i jest pomysł. O, dobra, ty, a może nagramy dzisiaj to. Ty, dobra, to łapiemy się o tej godzinie w ten dzień, nagrywamy. Przychodzimy, łapiemy się, nagrywamy. Potem ja te pliki zabieram do domu, siadam do laptopa, montuję to dla Was, czekam, żeby to wszystko tam ładnie, no patrzę, czy wszystko fajnie tego, czy ładnie to wygląda, czy coś by jeszcze dać, czy nie. Jak jest zmontowany, renderuję, odstawiam sobie na pulpicik, czekam do soboty, do godziny czternastej, a do, no tak, do, do, czekam do soboty rano, w sobotę rano odpalam YouTube Studio, wrzucam odcinek, tam wszystko tam tytuł, playlista, coś tego, zaznaczam, że nie przeznaczony dla dzieci i tak dalej I wysyłam do Was i wy potem oglądacie i klikacie lajka, piszecie komentarz, klikacie dzwoneczek i subskrypcję, bo tak wypada, żeby się jakoś kurwa odpłacić za tą ciężką pracę.
I z tego co widzę, moi drodzy, pokazuje mi tutaj fan futbolu, że nic więcej na ten moment nie ma i wydaje mi się, że to jest dobry moment, ponieważ ile mamy czasu nagrania?
dwadzieścia siedem.
No, to wyda-, no to nie, no to pół godzinki, to proszę Państwa, tutaj chyba dużo wycinania nie będzie, więc wydaje mi się, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek, podziękować na Twitterze dla fana futbolu, że tutaj elegancko przystąpił do zadania i był dźwiękowcem, operatorem, jeszcze lektorem w pewnym sensie tego odcinka, więc naprawdę wbijajcie na Twittera, zostawiajcie obserwacje i możecie się z nim konfrontować na różne tematy, najlepiej sportowe. No i co? Piszcie nawet, jeżeli coś tam Wam tutaj brakowało, czegoś nie było, to piszcie w komentarzu na dole pytania do następnego Q and A albo na Instagramie w D M, czy gdzieś pod zdjęciem, obojętnie, czy na TikToku. Jakoś sobie to znajdziemy. No i co? To by było na tyle i zapraszam Was już za tydzień na kanał F N T o godzinie czternastej, bo zobaczymy się w kolejnym fantastycznym odcinku. Także do zobaczenia. No i git.
Wkurwia ta osa.